Środki czyszczące mogą być różne. Mogą być takie, które używamy w codziennym życiu, typu chusteczki nawilżane i podobne tego typu środki. Ogólnie to nie ma co się spinać. Ja podam przykład moich środków higienicznych, jakich używam. Ważne jest to, aby środki nie były żrące. Nie używamy w tym przypadku żadnych dezodorantów i tak dalej. Pierwszą opcją, jaką zaprezentuję, jest podściółka kukurydziana, przystosowana też typowo dla szczurków. Zalecam ją do narożnej kuwety, którą można było zobaczyć na początku filmu, albo teraz. To moja dodatkowa kuweta na wybieg i dodatkowe większe iglo, w tym samym kolorze. Ojej, to iglo to wygląda jak hełm. Do kuwety wybiegowej nie dosypuję podściółki. Trzeba pamiętać też o kamieniu, który kładziemy na ruszcie, gdyż taki skromny kamień zadba jeszcze bardziej o czystość w klatce, jak robot sprzątający. Podam przykład. Może wydawać się to dziwne, ale po wpuszczeniu szczurków do klatki kamień spowodował, że od razu pojęły, gdzie należy załatwiać swoje potrzeby. A z chwilą, kiedy pojawiła się mała szara, następna szczurka, to nie chciała zapuszczać się na sam dół, gdzie stała kuweta, tylko załatwiała się na górnym hamaku. Pomyślałem, że poczekam jeszcze trochę i sama zejdzie, ale nie chciała. Więc uczyniłem windę z mojej ręki i zjechaliśmy na sam dół. Tam pokazałem jej kuwetę z kamieniem i od tamtej pory już szara, Sara, wie, gdzie się załatwiać. Tutaj mała uwaga. Może się zdarzyć, że szczurki mogą wygrzebywać tą kukurydzę i podgryzać i wygląda to tak, jakby ją jadły, ale tak naprawdę tylko ją gryzą i zaraz wypluwają. Zresztą owa kukurydza jest bezpieczna i jadalna, więc równie dobrze może służyć do ścierania ząbków i w tym momencie nie trzeba panikować, bo w żaden sposób nie zaszkodzi ona naszemu szczurkowi.
Teraz przedstawiam odświeżacz. Skuteczna pomoc na problemy z brzydkimi zapachami, które często powstają w klatkach małych zwierząt. Granulki można rozsypać na podłodze klatki lub na dnie kuwety, zwłaszcza w miejscach, gdzie zwierzątka zwykły załatwiać swoje potrzeby. Produkt jest całkowicie bezpieczny i można go stosować bez żadnych obaw. Ja stosowałem go na początku pod moją podściółką w narożnej kuwecie, ale jakoś nie zauważyłem różnicy, więc teraz stosuję tylko samą podściółkę bez odświeżacza. A teraz spray dezynfekcyjny, przeznaczony do dezynfekcji powierzchni w miejscach przebywania psów, kotów, małych ssaków, ptaków i gadów, do kojców, podłóg, kocich kuwet, legowisk, klatek, wolier, terrariów. Działa bakteriobójczo oraz wirusobójczo wobec wirusa grypy A H trzy N osiem wyłącznie metodą zanurzeniową, do stosowania wyłącznie na powierzchniach gładkich. Spray jest skuteczny przeciwko bakteriom. Pseudomonas aeruginosa, Proteus vulgaris, Enterococcus hirae, Staphylococcus aureus, E. coli, Salmonella i wspomnianym wirusom grypy A H trzy N osiem. Jest tego sporo, dlatego zaopatrzyłem się w ten spray. A więc przyszedł czas na chusteczki pielęgnacyjne. Są bardzo przydatne i poręczne i posiadają właściwości antybakteryjne. Można nimi usuwać zanieczyszczenia wokół pyszczka, z ogonka i każdego innego miejsca. Nadają się doskonale do czyszczenia półek, kuwet i całej klatki. Mają bardzo przyjemny zapach. A w upalne dni polecam nawilżać nimi szczurki, gdyż nadają się do tego idealnie. Do czyszczenia są jeszcze inne chusteczki, które są bardziej dostępne w różnych sklepach i tańsze. O właśnie, już się ktoś do nich dobierał. O szczurze mowa. Czas kończyć ten film, aby zaprezentować w końcu moje szczurzyce, zwłaszcza na pierwszy miesiąc Sary. Cześć, Sarusia.
Witaj. Twoje mini urodzinki dzisiaj. Gościnnie oczywiście pojawia się Kala i czekoladka. Czekoladka tradycyjnie w swoim miejscu. No to idziemy obchodzić te mini urodziny Sary. Do zobaczenia.
Hej, hej, wsiadaj i jedź, bo jest wolne. Więc alejce weź. Hej, hej, wsiadaj i jedź, bo jest wolne. Więc za rękę ją weź.